Paulina Kuczera, witam wszystkich widzów telewizji STARnowa T V i zapraszam na przedświąteczne wydanie programu Powiedz Paulinie. Możemy się czymś interesować, ale nasza prawdziwa pasja nie jest w naszej głowie, ale w naszym sercu. Wtedy nie liczy się czas, nie liczą się pieniądze, ale liczy się chwila i ten moment, kiedy robimy to, co tak naprawdę kochamy. I o tym chcę porozmawiać dzisiaj z moim dzisiejszym gościem, panią Agatą Marcinek. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Bombki, aniołki, obrusy, serwety i mnóstwo świątecznych ozdób, w tym także trójwymiarowe formy. Wszystko wychodzi spod sprawnych dłoni pani Agaty Marcinek, która z ręcznymi robótkami obcuje od najmłodszych lat. Jej prace robią furorę nie tylko w Polsce, ale i poza granicami kraju. Szydełkowanie to jej największa pasja i rodzinna tradycja. Pani Agatko, muszę przyznać, że nasze studio dzisiaj wypiękniało, a to za sprawą tych arcydzieł rękodzielniczych, które zechciała przywieźć Pani ze sobą do studia. Bardzo dziękujemy. Z zawodu jest Pani koronczarką.
Z zawodu jestem tkacz maszynowo-ręczny.
A czyli tak się nazywa Pani zawód, tak?
Zawód wyuczony mój to jest tkacz maszynowo-ręczny, czyli praca na krośnie ręcznym i mechanicznym.
Mhm. Mhm.
A to jest moja pasja, koronkarstwo.
Mhm. Koronkarstwo jest Pani pasją, zatem jak zaczęła się właśnie ta Pani pasja?
A myślę, że to już w dzieciństwie się troszkę zaczęło, bo w mojej rodzinie, po prostu moje ciocie, moje babcie, wszyscy mieliśmy jakiś taki pociąg do takich ręcznych robótek.
Mhm.
Moja ciocia haftowała, wyszywała gorsety, bluzeczki do strojów krakowskich, stóły dla księży.
Mhm.
Moja babcia też robiły na drutach, moja mamusia też robiła, siostra robiła i to chyba tak idzie z pokolenia na pokolenie.
Mhm. Jest to taka rodzinna tradycja, ale co Pani najbardziej uwielbia w swoim zawodzie?
No na ten moment no to chyba to koronkarstwo, te prace szydełkowe.
Mhm. Mhm.
Bo jak wspomniałam wcześniej, jestem z wykształcenia tkacz maszynowo-ręczny. Chodziłam do szkoły włókienniczej w Rakszawie koło Łańcuta. Później tkałam pięć lat na krośnie ręcznym w Cepeli Wyspiańskiego w Krakowie, filia w Tarnowie. No a później to zlikwidowali. Później był taki troszeczkę zastój z takimi robótkami, ponieważ były dzieci małe i nie miałam czasu, ale teraz po prostu już od kilkunastu lat po prostu no, szydełkuję.
Mhm. Jakie cechy powinna mieć osoba, która zajmuje się koronkarstwem?
Niezbędne cechy. Na pewno cierpliwość, tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak, tak, cierpliwość. To mhm. jest taka po prostu rzecz, która powiem, że nawet nas uspokaja bardzo, jeżeli po prostu coś tam się dzieje, to ja szydełko i po prostu człowiek się tak wyciszy, uspokoi się i trzeba cierpliwości, bo niektórzy ludzie mówią, a nie miałabym cierpliwości, żeby to robić.
Mhm.
Nieprawda, to jest po prostu właśnie na uspokojenie się, na odstresowanie się.
O czym Pani myśli, pracując, wykonując te wszystkie ozdoby?
No, trzeba myśleć, żeby po prostu ten wzór wyszedł taki, jak się chce zrobić.
Czyli nie da się tak całkiem zapomnieć o wszystkim, tylko tutaj opanowanie, ale
No nie, no troszeczkę trzeba myśleć, chociaż jak się robi już na przykład którąś rzecz z kolei taką samą, to troszkę się tam już na pamięć robi. No nie, nieraz można troszeczkę tam zerknąć na telewizor, jak się robi też, i, ale trzeba myśleć, no żeby ten wzór wyszedł taki, jak powinien być, no bo no nie sztuka jest coś zrobić, a żeby to nie miało później jakiegoś wyglądu i wzoru, czy po prostu, żeby to wyglądało.
wyglądało. A łatwo jest się nauczyć tego?
Trudno się jest nauczyć, bo prowadziłam nieraz warsztaty i w szkołach, i w klubach, w domach kultury, w grupie seniorów prowadziłam też takie warsztaty. Ciężko jest, ponieważ ludzie nie mają, to jest tak jak się uczy dziecko pisać w pierwszej klasie, to też musi się wyczuć to szydełko, musi się go po prostu no, umieć trzymać, żeby nie była tak, taka ręka spięta, taka naprężona, tylko luźno po prostu, ale powiem szczerze, że ciężko jest nauczyć kogoś, kto nie miał w ogóle z tym styczności.
Czyli też sobie trzeba pewnie na, wyrobić pewne nawyki, tak?
Tak, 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 dokładnie tak,
O to chodzi. Czyli tutaj ta sprawność taka manualna jest bardzo ważna i, i dwie sprawne ręce muszą być.
tak, tak.
<laughs> No właśnie, dlatego chciałam zapytać, jakie są niezbędne narzędzia, którymi się Pani posługuje, żeby te piękne rzeczy tutaj nam wyszły tak, w taki sposób.
No do tego tylko jest potrzebne szydełko i nici.
Mhm. I sprawne ręce.
I sprawne ręce, tak, tak.
W jakich miejscach najczęściej Pani pracuje?
Wszędzie.
Wszędzie, gdzie się da, tak?
Gdzie się da, tak.
<laughs> Czyli jadąc do pracy.
Jadąc, to znaczy się może do pracy, to, bo jak samochodem, to oczywiście nie, ale jadąc na przykład, jeżeli jadę już do Krakowa autobusem, to oczywiście w autobusie sobie szydełkuję, w każdej poczekalni idę do lekarzy, bo wiadomo, jakie mamy kolejki dzisiaj, więc szkoda czasu marnować.
Mhm.
No i każdą wolną chwilę w domu, tam wieczorem, jak sobie już wszystko poogarniam, to po prostu tak na odstresowanie się, na zakończenie dnia, to jest szydełko.
Mhm. Właśnie, szydełkowanie. Myślę, że żeby wyszło konkretne, wyszła konkretna ozdoba, to też y, potrzeba chyba sporo czasu do tego.
No potrzeba.
Mhm. To w zależności o czym mówimy, ale przykładowo, jeżeli chcielibyśmy wykonać taką serwetę, którą mamy tutaj pierwszą z brzegu, jak dużo czasu Pani potrzebuje na wykonanie takiej serwety?
Tak, bo je... No, wie pani co, trudno powiedzieć, bo nigdy takiej serwety też nie zrobię, żeby po prostu siąść w danym dniu.
Etapami, tak?
Tak, tak, tylko po kolei, po troszku, po troszku. Powiem na przykład ten aniołek, który tutaj wisi, na, który jest za, założony na czubek naszej choineczki, no to takiego aniołka trzeba robić około dwie godziny.
Ten przepiękny aniołek. Mhm. Mówimy o dwie godziny schodzi na wykonanie takiego aniołka.
Tak, tak.
A proszę powiedzieć, jak to Pani y, robi, że on jest taki tutaj y, sztywny?
No jak zrobimy, to trzeba go uprać, wysuszyć i później trzeba go ukrochmalić. No, ja krochmalę w wódze, albo jest taki specjalny klej, który się rozrabia na wodzie.
Mhm.
On jest taki, y, po prostu jest przeźroczysty, jak się ukrochmali i trzeba później go uformować. No takiego aniołka trzeba y, formować w rękach, jak on podsycha, żeby on nabrał takiego kształtu, bo no nie mamy jakiejś takiej formy specjalnej, żeby takiego aniołka później nałożyć na coś i żeby wyszedł kształt taki, jak ma być.
Mhm. Czyli podobnie jest z tym aniołkiem kolejnym, z dużym.
Dużym też, tak, w tym, który jest w stroiku też.
Mhm.
No dzwonki, no to mam taki dzwoneczek steropianowy, na który później już nakładam, gwiazdki, no to też trzeba, a bombki to już jest taka troszkę, no bombki to usztywniamy w ten sposób, że do środka, jak już mamy zrobioną bombkę, to ją ukrochmalimy i wkładamy balonik, napycha się, ta bombka nabiera okrągłego kształtu i po prostu później przebijamy ten balonik, wyciągamy i jest taka ażurowa, pusta bombka.
Mhm. Mamy taki obraz babć, prawda, przy kominku, na bujanych fotelach, ale pani po prostu łamie ten stereotyp. Mhm.
Tak, tak, no bo niestety no w, w tamtych czasach, dawniej, to w każdym domu praktycznie się robiło, czy haftowało, czy na szydełku, na drutach i po prostu później to był taki troszeczkę czas, gdzie odeszliśmy od tego.
Mhm.
Gdzie to po prostu stało się może niemodne, niewygodne, jest, no, wymaga to dużej pracy, żeby to utrzymać, żeby to po prostu wyprasować wszystko, bo jeżeli się tą serwetkę czy jakiś obrusik zrobi, to nie ma żadnego wyglądu, żadnego efektu, dopóki y, po prostu się tego nie doprowadzi do takiego stanu, jak ma być, nie upierze, nie ukrochmali, nie uprasuje.
Mhm. W dzisiejszych czasach y, tak naprawdę wszystko możemy kupić. Ale czy nie większą wartość mają właśnie takie rzeczy ręcznie wykonane?
Mają dużą wartość, tylko ludzie są jeszcze nieprzekonani i nieraz nie doceniają tego.
Mhm.
Bo komuś się wydaje, jak nieraz coś sprzedam, powiem cenę, No to ktoś oczy otwiera, o Boże, ile to kosztuje, ale ktoś sobie nie zdaje sprawy, ile to kosztuje pracy
Mhm. Ale ile dokładności w tym, precyzji.
i dokładności, precyzji, no i niestety, no po prostu takich rzeczy w sklepach niestety, ale nie kupimy, bo nie ma.
Mhm.
No nieraz te chińskie rzeczy są, ale po prostu to nie jest to, co nasze rzeczy polskie robione.
Kiedy spojrzymy bliżej, to zauważymy te niedoskonałości.
Oczywiście tak, dokładnie.
A gdzie Pani miała okazję prezentować te wszystkie swoje dzieła?
Miałam okazję prezentować na dożynkach prezydenckich w Spale.
Mhm.
To byłam zaproszona przez, przez Urząd Marszałkowski z Krakowa jako promocja naszego województwa małopolskiego, gdzie byłam bardzo dumna z tego zaproszenia.
Ktoś docenił, prawda? Zauważył ten talent.
Tak, tak. Później jeżdżę też do Prudnika pod Opole, tam jest wystawa twórców ludowych i rzemiosła artystycznego pogranicza polsko-czeskiego. Bardzo dużo twórców ludowych, ponad trzysta stoisk z ręcznie robionymi rzeczami. Coś niesamowitego, można podglądnąć, zobaczyć. Na Święcie Rydza też do Wysowej, na Święto Rydza do Wysowej też jeżdżę. Później na Festiwal Pogórzański w naszej gminie w Ryglicach, na dożynki powiatowe, gminne, nasze parafialne.
Mhm.
No jeszcze gdzie byłam?
Ale to nie tylko chyba Polska, tak? To także poza granicami też ktoś miał okazję zobaczyć Pani dzieła?
Tak, i dużo na przykład rzeczy się sprzedaje za granicę, gdzie ludzie po prostu kupują na prezenty do Norwegii, do Niemiec, do Stanów Zjednoczonych, do Australii nawet miałam okazję, że ktoś tam kupił na prezent też.
Mhm. Mhm. Ale mhm. Z tego co pamiętam, to też jedna z salonów sukni ślubnych zainteresowała się tutaj Pani talentem, no to niewątpliwie.
Tak, tak, tak. Robiłam właśnie koronki do sukni ślubnej, projektantce sukien ślubnych z Gdańska.
Mhm. To też
No i wiem, że ta suknia się sprzedała do Stanów Zjednoczonych.
chciałam jeszcze zapytać, z jakich prac, bo ja rozumiem, że tutaj przywiozła Pani ze sobą tylko część, ale na pewno z czego najbardziej jest Pani dumna?
No najbardziej to jestem dumna z obrusu, który mam zrobiony dla siebie. Miałam go okazję sprzedać za trzy i pół tysiąca, ale niestety go nie sprzedałam. Jest to obrus, który po prostu jest jeden, jedyny w swoim wydaniu, drugiego już nie będzie, bo go nie zrobię.
A co jest w nim takiego właśnie niezwykłego?
Jest bardzo pracochłonny, bo jest takich małych elementów, takich małych kwiatuszków zrobionych. Tam jest paręset kwiatuszków po prostu na ten obrus zrobiony i później trzeba było to wszystko połączyć.
Jak długo,
No i niestety już drugiego takiego się nie podejmę, żeby zrobić.
jak dużo czasu Pani potrzebowała na wykonanie takiego obrusu?
No, ja wiem, jakbym tak policzyła, to gdzieś z dwa lata go robiłam, ale ja mówię, no to tak systematycznie, nie non stop, bo to człowiek by nie, Zdrowotnie by też nie wytrzymał, bo, bo kręgosłup by się...
Mhm. Mhm. Ale cena była kusząca, nie skusiło to Panią.
Nie.
Czyli tutaj sentyment jest do tego obrusu, czyli za, żadne pieniądze tutaj nie, nie grają roli.
Tak, tak. Nie, nie grają. I na przykład jak jeżdżę też na różne wystawy czy jarmarki, to nigdy po prostu się nie nastawiam na jakąś tam sprzedaż, tylko po prostu na to, żeby się pokazać, żeby ludzie zobaczyli, co można własnymi rękami, pomysłem zrobić, wykonać.
Mhm. A co jest Pani taką największą inspiracją, jeśli chodzi o właśnie tutaj te robótki ręczne? Czy Pani się wzoruje na kimś, na czymś? Czy to wychodzi z Pani serca?
No, to jest tak, część po prostu się wzoruje na różnych y, takich gazetkach, bo są teraz wydawane różne takie gazetki z robótkami ręcznymi, ale dużo rzeczy po prostu staram się też y, troszkę z gazetki, troszkę od siebie coś zmienić, żeby to nie było takie typowo odglądnięte, odpatrzone z czegoś.
Mhm. Mhm. Czyli taka Pani marka, można powiedzieć.
Tak.
Jest, ma jakąś nazwę to, co Pani tutaj wszystko robi? Czy pod jakąś marką się to wszystko odbywa?
Nie, po prostu koronka szydełkowa, tak to nazywam.
A gdybyśmy mieli zliczyć wszystkie rzeczy, które Pani zrobiła, wszystkie ozdoby, jesteśmy w stanie?
Nie.
<laughs> W przybliżeniu.
<laughs> Bo to co, to, co mam tutaj, już jest bardzo dużo, a to, co mam w domu, to sama nie jestem, nie, po prostu nawet nie liczyłam, ile tego mam.
Mhm. Mhm. Mówiliśmy o tej tradycji rodzinnej, ciocia, babcia, ale o to, żeby ta tradycja przetrwała, nie musi się Pani martwić, bo podobno jedna z Pani córek y, także połknęła tego bakcyla.
Tak, tak, tak,
To prawda. Mhm. Czyli nie trzeba było ją namawiać, podpatrywała pewnie, jak Pani wykonuje i sama zaraziła się.
tak, tak. I sobie coś tam też, jakieś drobne rzeczy, tylko po prostu no, dobrze idzie, tylko no nie ma za wiele czasu, ponieważ studiuje i, i ma taki, no, studia są po prostu na pierwszym miejscu, a to tam już jakieś takie, czasem wakacje, czasem ferie, jak ma, to sobie troszkę tam podzierga.
Jak jej idzie? Pomaga jej Pani w tym, podpowiada, ponieważ tutaj widzimy z racji tego, że jesteśmy tuż przed świętami, dużo ozdób właśnie na Boże Narodzenie, ale rozumiem, że wszelkiego tutaj rodzaju ozdoby Pani wykonuje, nie tylko na święta Bożego Narodzenia.
Tak, tak, tak. Wykonuję na, no, tak jak pani mówi, na święta Bożego Narodzenia, na święta wielkanocne, no różne ozdoby takie na koszyczki wielkanocne, że po prostu na koszyczki wielkanocne robię takie koronki wzdłuż, wokół koszyczka, żeby ubrać, bo to, co mamy w koszyczku, to zawsze przykładamy tą serwetką, chociaż serwetka jest piękna, ale to, co mamy w koszyku, jest jeszcze piękniejsze i my to po prostu przykrywamy.
Mhm. Mhm.
A ja po prostu wymyśliłam coś takiego, żeby sobie zrobić w koło koszyczka taką koronkę, ozdobić ten koszyczek zamiast tej serwetki koronką i zupełnie inaczej wygląda. Różne takie ozdoby wielkanocne, koszyczki takie dla, dla małych dzieci, czy sobie też tak gdzieś postawić na stół, na dekoracje, jajka wielkanocne, jakieś tam kurki, indyczki, po prostu no różne takie rzeczy można, można zrobić.
Mhm. I rozumiem, że przed takim okresem świątecznym dużo ma Pani też zamówień.
No mam, tak.
Mhm.
Albo nawet nieraz to po prostu ktoś przyjdzie, to nieraz nie musi nawet zamawiać, bo ma w czym wybrać.
Czyli z kolekcji już może sobie wybrać odpowiednią dla siebie.
Tak, tak,
Ale to też y, na przykład mam piękną chustę y, w różnych kolorach i to też y, idealna do jakiejś kreacji, czy...
tak. Ja też mam, tak. Może być jak najbardziej, tak.
czy mhm.
Tutaj mam zrobioną taką białą, z taką błyszczącą nitką i to tak robiłam już pod, pod panią młodą.
Mhm. Mhm.
Na przykład jak, jak tam jest jakaś jesienna pora, czy jakiś chłodniejszy dzień, czy co, można sobie po prostu zarzucić, przyrzucić i jest takie oryginalne po prostu, no jak pani młoda jest taka w takim stylu, żeby jej to odpowiadało.
Przerzucić, zarzucić. Ale też na Sylwestra, bo widzę, że tam takie elementy świecące też się pojawiają.
Może, można by, tak, tak.
Mhm. Ale też widziałam poduszkę, ma Pani ze sobą dzisiaj.
Mam poduszkę, tak.
<laughs>
<laughs> Może ją podniesiemy, tak.
Mhm.
Poduszeczki, no też bardzo modne teraz są. No mam kilka tych poduszek w domu, ale akurat dzisiaj no to zabrałam jedną, bo nie mogłam wszystkiego pozbierać. Bardzo ładnie się prezentują w sypialni na łóżku, czy gdzieś tam na jakimś narożniku.
Mhm.
Po prostu no jest to takie modne teraz, są te poduszeczki.
Można powiedzieć, że jest Pani w stanie zrobić wszystko praktycznie.
No raczej tak.
<laughs>
<laughs>
Jakie ma Pani takie największe marzenia, jeżeli chodzi o ten zawód rękodzielniczy? Co można byłoby zmienić czy udoskonalić? Czy chodzi bardziej o formę takiego docenienia tego zawodu?
Tak, o, właśnie o formę docenienia, żebyśmy bardziej byli doceniani, żeby po prostu ludzie doceniali tą pracę, bo ja mówię, nie tylko moja praca, ale wszystkie rzeczy ręcznie robione są bardzo, bardzo pracochłonne, a ludzie mało tego doceniają.
Mhm. Już wcześniej przed programem zastanawiałam się, jak może wyglądać Pani dom na święta.
<laughs> No, może, mo, pewnie tak, tak.
<laughs> Pewnie jest pełen ozdób, tak? Mhm.
No, choinkę mam ubraną. Większość, przewaga właśnie jest rzeczy ozdób szydełkowych na choince. No wiadomo, że tam bombki się też pojawią, no bo muszą być bombki, i, ale w większości to mam taką tradycyjną, taką ludową choinkę z ozdobami szydełkowymi.
Mhm. Mhm. Kończąc już naszą rozmowę, bardzo dziękuję za te piękne ozdoby, które mogliśmy także pokazać naszym widzom. Dla mnie jest Pani przykładem osoby, która odczarowała to szydełko i pokazała, że ten zawód jest nie tylko modny, ale i piękny.
Tak.
Dziękuję pięknie za rozmowę i życzę wesołych świąt.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję. Ja też życzę zdrowych, radosnych, błogosławionych świąt. Chciałam wszystkich serdecznie pozdrowić. Cały nasze, nasz powiat, naszą gminę Ryglice i moją miejscowość Lubcza i wszystkich mieszkańców. Dziękuję ślicznie. Do widzenia.
Dziękujemy.
Studio wyposażyła firma Lofty Home and Design. Jeżeli cenisz sobie styl i oryginalność, jest to miejsce, które musisz odwiedzić. Zapytaj o specjalny rabat dla widzów STARnowa T V.